Podły mąż i uparty syn. Dzień dobry albo dobry wieczór, moi słuchacze. Najpierw chciałam wam podziękować za kolejny wspólny rok na Spotify. Dziękuję za wszystkie udostępnienia na Instagramie, dowody, że dla wielu z was jestem numerem 1 w podcastowym polskim świecie. Pozostanę przy bardzo skromnej ocenie moich możliwości, czego dowodzą moje ograniczone zasięgi, ograniczone przez poruszaną tematykę. Każda wiadomość od was jednak łechce moje ego i sprawia, że dalej zamierzam opowiadać wam mroczne historie i otwierać oczy na różne kwestie, które czasem pozornie w ogóle nie wiążą się ze sprawami kryminalnymi. Wiem, że w mijającym roku nieco zwolniłam tempo opowieści. Były krótsze niż zazwyczaj. Wybaczcie. Napisałam w tym czasie 2 książki i 3 serie audio, ratowałam worek kości wiosną przed upadkiem, a potem dokonałam małej rewolucji w jego działaniu. Energię zużyłam w 300%. Dziś też nieco krótsza historia kryminalna, ale bardzo chciałam ją wam opowiedzieć. Ku przestrodze i ku nadziei. Sprawa pozostawała nierozwiązana przez lata, jednak doczekała się ujawnienia mrocznej tajemnicy i postawienia winnego przed sądem. W styczniu 1993 roku młoda żona i matka trzyletniego synka zaginęła. Jej samochód znaleziono na parkingu przy lotnisku. Mąż kobiety został pierwszym i jedynym podejrzanym, który mógł mieć coś wspólnego z jej zniknięciem. O jego winie przekonany był syn pary, który opowiadał, że tata skrzywdził mamę, zastrzelił ją. Ale po kolei. Posłuchajcie. 6 stycznia 1993 roku 23-letnia Bonnie Haim miała spotkać się z ciotką swojego męża, Michaela. Odwołała jednak telefonicznie spotkanie. Za powód zmiany planów podała ważną rozmowę z mężem, którą zamierzała z nim przeprowadzić. Przebieg rozmowy miał zadecydować o losach ich małżeństwa. Następnego dnia ani ona, ani jej mąż nie pojawili się w pracy. Według zeznań Michaela pokłócili się wieczorem 6 stycznia, po czym kobieta wyszła sama z domu, płacząc, około godziny 23.
Nie wróciła, nie dawała znaku życia. Było to bardzo dziwne, nawet szokujące, bo Bonnie nigdy nie porzuciłaby swojego trzyletniego Arona. Poza tym, przed kłótnią z mężem zadzwoniła do swojej najlepszej przyjaciółki. Bardzo płakała, była mocno zdenerwowana. Obiecała jej, że wrócą do rozmowy rankiem, jak się nieco uspokoi. Wiadomo było, że w małżeństwie Haimów nie układało się dobrze. Bonnie zastanawiała się poważnie, czy nie zostawić męża po 5 latach małżeństwa, zabrać dziecko i rozpocząć nowe życie. Przygotowała się nawet na taką sytuację. Planowała opuścić Michaela 23 stycznia, w czasie, gdy miał być w podróży służbowej. Założyła w tajemnicy osobne konto bankowe, na które wpłaciła $1200. Starczyłoby jej na wpłatę pierwszego czynszu za mieszkanie, które już sobie upatrzyła na przedmieściach Jacksonville. Zapowiedziała właścicielowi mieszkania, że pojawi się z dzieckiem. Mąż dowiedział się o jej planach i zażądał zamknięcia konta. Wypłaconą gotówkę Bonnie przekazała przyjaciółce, by trzymała ją na wszelki wypadek. Michael Haim był ostatnią osobą, która widziała kobietę żywą i miał motyw do zamordowania żony. Skoro nie potrafił jej zatrzymać, postanowił rozwiązać sprawę w inny sposób. Posiadał również broń palną, której mógł użyć. Na razie jednak były to jedynie domysły. Nie istniały żadne twarde dowody obciążające mężczyznę. Przede wszystkim nie było ciała. W samochodzie Bonnie, Toyocie Camry pozostawionej na długoterminowym parkingu przy lotnisku, zabezpieczono piaszczysty ślad na wycieraczce. Pasował do tenisowych butów Nike w rozmiarze 10 należących do jej męża. Michael był jej partnerem, ślad nie dowodził, że byłaby to jakaś nietypowa sytuacja, gdyby wsiadł za kierownicę auta żony. Dowodził za to, że siedział w samochodzie ostatniego wieczoru. Torebkę Bonnie znaleziono za hotelem Red Roof Inn, niedaleko lotniska Jacksonville International, kilka kilometrów od jej domu. W środku był kluczyk od jej samochodu, drugi klucz od auta i pozostałe klucze zostały w domu. W torebce były także karty płatnicze i gotówka, $1250. Znalazł ją w śmietniku pracownik hotelu i to on rozpoczął swoim zgłoszeniem na policję poszukiwania kobiety. Mąż nie powiadomił władz. Rodzina szukała jej rozpaczliwie, jej rodzice, czwórka sióstr i brat. Rozwiesili ponad 6000 ulotek. Szukali jej w miejscach publicznych i zamieszczali ogłoszenia w prasie.
Czyli podsumowując, Bonnie nagle porzuca pracę, męża, dziecko, zostawia nawet klucze od domu, pieniądze, auto i znika bez śladu. Hipotezy policji nie wystarczały, by postawić zarzuty mężowi zaginionej. Michael utrzymywał, że Bonnie od dłuższego czasu pozostawała w rozstroju nerwowym, czuła się bardzo nieszczęśliwa. Zapewne insynuował, że mogła sama odebrać sobie życie. On sam, po tym jak Bonnie wyszła z domu, położył się spać z synkiem. Był przekonany podobno, że żona poszła do swojej matki. Nie zatrzymywał jej. Wkrótce po zaginięciu Bonnie jej trzyletni synek Aaron powiedział pracownikowi opieki społecznej, cytuję, tata skrzywdził mamę. Stwierdził również, że tata zastrzelił mamę oraz mój tata nie mógł jej obudzić. Przeszukano całą posesję, powierzchownie przekopano ogród. Niestety niczego nie znaleziono. Chłopiec został odebrany ojcu i oddany do adopcji. Zmieniono mu nazwisko na Fraser, a sprawa przez lata była dosłownie głęboko zakopana. Aaron nigdy ojcu nie wybaczył, był przekonany o jego winie. 2 lata później, przechodząc po pobliskim moście ze swoją matką zastępczą, chłopiec powiedział, że tata wrzucił broń do wody. Kobieta przekazała informację policji. Przeszukano akwen i odnaleziono broń kalibru 22. Czyżby chłopczyk widział, jak ojciec wyrzuca narzędzie zbrodni? Nadal jednak zeznania i wiedza dziecka nie mogła zostać uznana za dowód w sprawie. Kiedy Aaron był w 8. klasie szkoły podstawowej, napisał esej, w którym przedstawił scenę, jakiej był świadkiem w wieku 3,5 roku. Stał na palcach wewnątrz domu, patrząc przez okno i widział, że tata strzelił do mamy. Pomyślał wtedy, nie strzelaj do niej, to moja mama. Potem zobaczył, jak mężczyzna zdejmuje z ciała biżuterię i wrzuca ją wraz z bronią do samochodu żony. Następnie zajmuje się ukryciem ciała. W 1999 roku Bonnie Haim uznano za zmarłą, choć wciąż nie odnaleziono jej ani żywej, ani martwej. Tymczasem Michael Haim mieszkał w domu rodziny do 2000 roku. W kolejnych latach zamieszkał w Karolinie Północnej, a nieruchomość na Florydzie wynajmował. Umowa najmu, którą przygotował dla lokatorów, zakazywała im wykonywania jakichkolwiek prac ogrodowych, kopania w ogrodzie, a nawet trzymania psów na podwórku. W kwietniu 2005 roku Aaron i jego matka adopcyjna wygrali sprawę cywilną przeciwko biologicznemu ojcu Aarona o odszkodowanie za śmierć matki w wysokości 26 300 000 dolarów. Tym samym chłopak przejął też rodzinny dom na Florydzie.
Ogłaszając wówczas wyrok, sędzia okręgowy Brett Stetson stwierdził, cytuję: Istnieją wyraźne i przekonujące dowody, że Michael Haim zamordował swoją żonę. Nie oznaczało to jednak zamknięcia sprawy zaginięcia Bonnie Haim. 9 lat później, w grudniu 2014 roku, Aaron postanowił dokonać remontu na całej posesji, by zyskała na wartości. Planował ją sprzedać. Przekopano również ogród i wyburzono basen wraz z przylegającym do niego prysznicem. Rodzina odradzała mu likwidację basenu. Zapowiadało się dużo pracy, jednak młody mężczyzna uparł się, że należy to zrobić. Intuicja go nie zawiodła. Tam właśnie Aaron wraz ze swoim szwagrem osobiście odkopał czaszkę, która po zbadaniu DNA okazała się szczątkami jego zaginionej matki. Pod betonowym dnem niedziałającego prysznica ukryty był worek, a w nim to, co zostało z zaginionej Bonnie Haim. Aaron opowiadał później stacji telewizyjnej News 4 Jax, cytuję: Przypadkowo rozerwałem worek i zobaczyłem coś, co wyglądało jak kokos. Podniosłem to i zobaczyłem, że to górna część czaszki. W wykopanym dole była żuchwa z zachowanymi zębami i inne kości. W pobliżu ciała znaleziono także łuskę naboju z broni kalibru 22, dokładnie takiej, jaką posiadał mąż ofiary. Chcąc uniknąć uwagi mediów, Fraser nie był pewien, czy zadzwonić na 911, czy do kogoś związanego z pierwotnym śledztwem. Ostatecznie szwagier zadzwonił do swojego przyjaciela, policjanta, podczas gdy Aaron próbował skontaktować się z detektywem przydzielonym przed laty do sprawy oraz nagrał wiadomość na sekretarce swojego psychologa, że chyba znalazł swoją mamę. Przez kolejne 2 dni technicy kryminalistyki przekopywali posesję. Nie znaleźli jednak niczego więcej. Nie udało się również ustalić, w jaki sposób zginęła kobieta, którą pochowano w ogródku 21 lat wcześniej. Były przesłanki, że Bonnie została postrzelona w miednicę, jednak po latach trudno było jednoznacznie stwierdzić, w jaki sposób powstała zmiana na kościach i czy powstała za życia, czy po śmierci. Co ciekawe, pewien mężczyzna, który jako ostatni zamieszkiwał dom Haimów, opowiadał, że jego pies zawsze szczekał w jednej części podwórka, tam, gdzie ostatecznie znaleziono szczątki.
Podejrzenia ponownie padły na męża ofiary. 24 sierpnia 2015 roku Michael Haim został aresztowany w Waynesville w Karolinie Północnej, gdzie mieszkał z nową rodziną. Przewieziono go do Jacksonville, gdzie postawiono mu zarzuty morderstwa drugiego stopnia. Dlaczego tak późno? Ponieważ tak długo czekano na wyniki badań DNA. Kolejne lata zabrało gromadzenie dowodów, a właściwie poszlak w sprawie. Dopiero w kwietniu 2019 roku Michael Haim został uznany przez ławę przysięgłych na Florydzie winnym zabójstwa drugiego stopnia. Pierwszymi świadkami oskarżenia w procesie byli ciotka i wujek Michaela Haima, którzy zeznali, że dobrze znali parę, ponieważ oboje pracowali w rodzinnym biznesie. Powiedzieli, że nigdy nie uwierzyli w oświadczenie Michaela, iż nie miał nic wspólnego ze śmiercią Bonnie. Kolejni świadkowie, zeznający na rozprawach, wnosili obciążające okoliczności, dodatkowo pogrążające oskarżonego. Dokonał zbrodni na oczach członka rodziny, swojego synka. Przez lata manipulował dowodami. Sprawił, że rodzina ofiary zmagała się z traumą. Najpierw niewyjaśnionego zniknięcia, a potem uchylania się sprawcy od odpowiedzialności za zbrodnię. Na miejscu dla świadka pojawiła się także kobieta, która wynajęła dom Haimów około 2000 roku, chociaż jej znajomi przestrzegali ją przed tym. Uważali, że dom jest nawiedzony. Świece zapalały się same, materac na łóżku czasem sprawiał wrażenie, że jest pokryty krwią. Po jakimś czasie jednak dziwne sytuacje przestały się dziać, chociaż sprowadzono jasnowidza, by zbadał miejsce. Niczego nie poczuł i niczego nie odkrył. Syn oskarżonego opowiadał, że od dziecka musiał być poddawany psychoterapii. Opisał bardzo nieprzyjemne spotkanie z dziadkami od strony ojca, którzy zarzucali mu, iż miał, cytuję, wyprany mózg i ktoś wyuczył go wersji o zbrodni dokonanej przez ojca. Kochali go, ale nie podzielali jego wiary w winę ich syna. Równie traumatyczne było znalezienie kości matki. Zeznawało także dwóch więźniów, którzy przebywali za kratami razem z Haimem w 2015 roku. Przyznał się im do zabicia żony. Cytuję za CNN. Zaczął mówić, wiesz, jak zabił swoją żonę, jak ją dusił, jak jej syn był na niego zły. Pochował ją na podwórku. Powiedział jeden z osadzonych, Terence Richardson. W odpowiedzi na te rewelacje obrona przedstawiła szczegółowe informacje dyskredytujące obu świadków, historię ich zatrzymań i kłamstw przed wymiarem sprawiedliwości.
Adwokatka Michaela była przekonana, że sprawa jest do wygrania. Cytuję: jedyna ważna rzecz to, czy oskarżenie może udowodnić, że zabił kobietę i czy może udowodnić, że umieścił ciało na podwórku. Nie ma żadnych dowodów na żadną z tych rzeczy. Ponadto sugerowano przysięgłym, że Bonnie w chwili zniknięcia miała romans z innym mężczyzną, dlatego porzuciła dziecko. Wybrała nowy związek. Przez cały proces, aż po ogłoszenie wyroku, Michael Haim twierdził, że jest niewinny. Po ponad 2 dniach przesłuchiwań świadków oskarżenia i zeznań 3 świadków obrony, sędzia okręgowy Steven Whittington zapytał Haima, czy chce zabrać głos. Wszyscy, włącznie z jego prawnikami, wydawali się zaskoczeni, gdy się zgodził. Odpowiadał na pytania swojego obrońcy, a potem prokuratora przez ponad godzinę. Zachowywał spokój, zimną krew i odpierał zarzuty. Upierał się, że kochał żonę i nigdy by jej nie skrzywdził. Opowiadał, że następnego dnia po jej wyjściu zaczął jej szukać. Nie zgłosił jednak zaginięcia na policji. Uważał, że osoby postronne myliły się, oskarżając go o brak emocji w tamtych chwilach. Był w szoku, nie potrafił zebrać myśli. Działał, ale jego poszukiwania nie przyniosły rezultatów. Oskarżyciel zakończył krzyżowe przesłuchanie pytaniem, czy Haim czuje się w jakikolwiek sposób odpowiedzialny za morderstwo Bonnie. Oskarżony odpowiedział mu nie. Ława przysięgłych złożona z 3 mężczyzn i 3 kobiet obradowała 90 minut. Gdy odczytywano decyzję, oskarżony zachował kamienną twarz, nie okazał żadnej emocji, tak jak podczas całego procesu. Niewzruszony, łysiejący 53-latek ubrany w oliwkowy garnitur i okulary patrzył przed siebie. Na sali sądowej był obecny syn mordercy, Aaron Fraser. Na telewizyjnych relacjach z sądu widać jego przejęcie i targające nim nerwy. Niektórzy krewni ofiary ocierali łzy. Michael Haim został skazany na dożywocie i osadzony w więzieniu stanowym Madison. Sąd apelacyjny podtrzymał wyrok w 2021 roku. Kara była wysoka, obrona spodziewała się 7 do 22 lat maksymalnie. Jednak sędzia uznał, że przestępstwo wyrządziło synowi pary, cytuję, poważne urazy fizyczne lub emocjonalne. Po morderstwie Aaron został adoptowany przez osoby spoza rodziny. Od morderstwa jest na terapii i nadal cierpi na depresję. Aaron musiał znosić niewiedzę o tym, co stało się z jego matką przez ponad 20 lat, zanim odkrył jej szkielet na podwórku swojego rodzinnego domu.
Historia śmierci Bonnie Haim i długiego procesu dochodzenia do prawdy jest jedną z wielu podobnych. To kobiety najczęściej padają ofiarami przemocy domowej, tej fizycznej i psychicznej. Choć od razu podkreślam, że nie tylko one. I to najczęściej mężowie są pierwszymi podejrzanymi. Dlatego tak wielu sprawców próbuje pozbyć się ciała w sposób uniemożliwiający jego znalezienie. Są przekonani, że skoro nie ma ciała, nie będzie kary. Dzisiejsze sądy, także w Polsce, nie potrzebują już ciała ofiary, by skazać sprawcę. Wystarczą mocne dowody poszlakowe łączące się w logiczną całość i wskazujące wyłącznie na jedną osobę. Przypominam też, że niezwykle trudno pozbyć się ludzkiego ciała. Jego rozkład może trwać od roku do 10 lat, często jeszcze dłużej. Wszystko zależy od wielu różnych czynników środowiskowych. Same kości natomiast potrafią przetrwać setki lat, a to, co jest na nich zapisane, może być ważnym dowodem. Do usłyszenia i do zobaczenia w moim worku kości w Warszawie przy ulicy Bagatela 10, gdzie przedstawiam Wam na swoich i nie tylko swoich wykładach, że zbrodnia nie popłaca, nie jest tak atrakcyjna, jak może się wydawać. Także słyszymy się tutaj, widzimy się w worku, a może i w kanale Zero. Renata.